Natknęłam się kiedyś na bardzo ciekawe ćwiczenie, które w taki lekki czy nawet zabawny sposób udowadnia nam, jak połączenie myśli, naszego zamiaru wraz ze skupieniem potrafi zmienić rzeczywistość. I dzisiaj chcę Wam to ćwiczenie pokazać. Zatem do dzieła. Usiądź wygodnie. Weź trzy głębokie wdechy oraz wydechy. Złóż swoje dłonie jak do modlitwy. Postaraj się zrobić to równiutko. Niech dłonie u nasady stykają się ze sobą idealnie równo. Zwróć uwagę na swoje środkowe palce. Czy są one równe? Czy może jeden jest dłuższy od drugiego? Teraz wybierz palec, który jest krótszy. Jeśli twoje palce są równe, to wybierz jeden z nich, prawy lub lewy, ten, który tobie pasuje. Teraz rozdziel swoje dłonie i połóż je na kolanach. Spójrz na palec, który wybrałeś. Teraz pomyśl. Ten palec jest dłuższy. Następnie skup całą swoją uwagę na palcu, który został wybrany. Nie ruszaj nim i nie skupiaj się już na swojej intencji. Skupiaj całą uwagę na palcu. Rób tak przez pełną minutę.
Teraz ponownie złącz dłonie i jeszcze raz porównaj długość swoich środkowych palców. I jak? Tak, palec, który został wybrany, jest dłuższy. To Twoja skupiona uwaga, połączona z intencją, zamanifestowała się w Twoim ciele. Więc pomyśl, jaka ogromna moc tkwi w Tobie, w Twoim ciele połączonym razem z umysłem, z sercem, z intencją, z wibracjami. Jesteś wielki.